Muszę iść do prezesa.
A co się stało?
Mam pomysł. Mam coś dla dzieci.
Co to za kiełbasa? Pokaż. Świetnie. Wołajcie księgową.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Beato.
Słucham, pani prezes.
Mamy kiełbasę, która zasmakuje dzieciom. Zaczynamy kampanię reklamową.
A wiemy, ile to będzie kosztować?
Pani Beato, robimy to!
To trzeba tak zrobić.
Dziś Dzień Dziecka. Życzę wszystkim dzieciom, i tym małym, i tym dużym, samej radości i słodkości. Pamiętajcie, każdy z nas ma w sobie coś z dziecka.
Pozdrawiam, Joanna Gajk.
A morał z tej bajki ogólnie jest znany. Wszystkie dzieci lubią kiełbaski, a my w świeżyźnie hultajską mamy.
Kiełbasy!
Kiełbasa hultajska jest uwielbiana przez małych i dużych, bo kiełbasa hultajska to jest najlepszy produkt w przemyśle mięsnym w 2023 roku. Hurra!